Trenerze, dwa do dwóch ostatecznie kończy się ten mecz, patrząc na to, jakie okoliczności tu mieliśmy, plus to, że przegrywaliście zero do dwóch, chyba niezły wynik dla was, czy nie?
No tak, musimy się cieszyć. Niefortunna dla, w naszym wykonaniu pierwsza połowa, bo tak naprawdę mm, straciliśmy bramki, można powiedzieć, klasyka, trzecia liga, trzecia grupa. Po stałym fragmencie pierwsza, druga, rzut karny. No i trzeba było odrabiać straty. Szacunek dla mojego zespołu, który no, w drugiej połowie wystąpił <laughs> paradoksalnie, w, w, tak jakby proporcje się zmieniły, bo to my chyba mieliśmy sześciu czy siedmiu młodzieżowców w drugiej połowie, a Miedź wyszła dzisiaj dwoma, także no też tutaj tak jakby te, te rzeczy, które tutaj się działy, czyli graliśmy przez dłuższy moment jedną piłką, nie, nie, niespotykane rzeczy, ale tak jak pan powiedział, wydaje mi się, że, że z tego tytułu, że musieliśmy gonić ten wynik z zero dwa, wyciągnęliśmy na, na dwa dwa, to w, w naszej sytuacji trzeba szanować każdy punkcik i koncentrować się teraz na meczu z Wodzisławiem.
Tę decyzję sędziego pan rozumie odnośnie przerwania tego spotkania?
Nie chcę tutaj tak jakby na nim roastu i żadnego uprawiać, chociaż były momenty w meczu, gdzie, gdzie no kilka sytuacji dla mnie było niezrozumiałych, ale jest to młody arbiter, który dopiero łapie swoje doświadczenie. Podczas meczu ja tego czasami nie rozumiem, bo są emocje i ja też gram o trzy punkty, natomiast po meczu czy przed meczem też rozumiem tak jakby mechanizm tego wszystkiego. Ci sędziowie gdzieś muszą popełniać błędy, łapać gdzieś te doświadczenie i wierzę, że, że sędzia po, po takim dzisiejszym spotkaniu, które nie było łatwe dla niego do prowadzenia, bo nie jesteśmy łatwym zespołem do, do, do prowadzenia, na pewno zyska więcej doświadczenia i z, z meczu na mecz będzie coraz lepszy.